Bankowość internetowa na całym świecie bije rekordy popularności. W Polsce zainteresowanie kontami obsługiwanymi przez internet jest raczej znikome. O tym, dlaczego tak się dzieje, porozmawiamy z panem Krzysztofem Pietrzakiem.
Z ostatniego raportu opublikowanego przez TNS OBOP wynika, iż odsetek osób, które mają możliwość korzystania z bankowych kont osobistych przez internet, funkcję tę wykorzystuje jedynie 60% z nich.
Dlaczego Polacy nie są zainteresowani obsługą kont bankowych przez internet?
Po pierwsze, w ogóle zinformatyzowanie społeczeństwa w Polsce jest dosyć niskie, ze względu między innymi na wysokie koszta połączeń internetowych i w ogóle małe, małe zinformatyzowanie Polski. A po drugie 40% to wciąż jest dość, dość dużo, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę, że nasze społeczeństwo się starzeje, a z nowoczesnych form dostępu do kont bankowych korzystają przede wszystkim ludzie młodzi. A po drugie, rosnące prowizje w przypadku na przykład przelewów przez internet też zniechęcają Polaków do tego typu usług. No i na pewno ludzie obawiają się o bezpieczeństwo, co jest o tyle dziwne, że akurat konta w bankach działających w Polsce, jeżeli chodzi o dostęp internetowy, są bardzo dobrze zabezpieczone, o wiele lepiej niż na przykład konta w bankach amerykańskich.
Jakie korzyści daje nam w ogóle bankowość internetowa?
Korzyści są dosyć oczywiste. Przede wszystkim nie musimy wychodzić z domu, żeby dokonać na przykład przelewu, żeby sprawdzić stan konta, czy żeby przelewać pieniądze między swoimi kontami w danym banku. Także koszta są dużo niższe, no bo bankowość online'owa nie wymaga tego, żeby ktoś obsługiwał nas, żeby wydawał nam pieniądze, po prostu je sobie przelewamy. Natomiast są też dosyć spore wady. No, każda sprawa, która wymaga na przykład podpisania umowy, zajmuje dużo więcej czasu i tak założenie konta w zwykłym banku zajmuje kilka, kilkanaście, no 20 minut, a w bankowości elektronicznej wymaga przesłania pocztą umowy, no i przeciąga się czasami nawet do miesiąca, czy do kilku, pięciu, sześciu tygodni.
Kiedy zatem dogonimy światową czołówkę i będziemy dokonywać przelewów przez internet?
Jeżeli banki nie wejdą dalej na tą drogę, na którą weszły w ostatnich latach, czyli wprowadzanie opłat za przelewy dokonywane przez internet, podnoszenie tych opłat, to dosyć szybko. No niestety na razie dzieje się tak, że opłaty, które są wprowadzane, po prostu zniechęcają ludzi. No ja myślę, że w ciągu kilku lat na pewno dogonimy Zachód, tylko będzie to wymagało dużej dosyć pracy od banków.
W biznesowej piątce czas teraz na kącik gwiazdorski.